Cześć dziewczyny! Jak wiadomo, nowy rok akademicki już tuż, tuż, a to oznacza, że trzeba się jakoś ubrać na ten pierwszy dzień w szkole. Jeśli jeszcze nie miałyście okazji być na uniwersytecie, jesteście pierwszakami, szczególnie Was pozdrawiam w tym momencie, no to dzisiaj pokazuję Wam trzy stylizacje na ten pierwszy szczególny dzień. Część z outfitów będzie taka bardziej lightowa, część będzie bardziej taka elegancka. To jest dlatego, że nie każdy ma ten sam styl i również, jak wiadomo, na uniwersytecie możesz równie dobrze przyjść w dresach, leginsach, bluzie albo też w sukience i szpilkach. Tak naprawdę na studiach zobaczysz każdy możliwy styl. I to jest w tym chyba piękne. Pierwsza stylizacja, którą dla Was przygotowałam, to jest właśnie taka błękitna bluzka, bardziej koszulowa, jest ona naprawdę bardzo delikatna, oraz spódniczka. Spódniczka jest przed kolano, więc jest taka dość dziewczęca, bluzka za to jest już bardziej elegancka.
I don't usually go out this late at night, to the place where the animals go. But baby, I'm here and I'm watching you move. There's just one thing you should know. Girl, you are my fire, only true desire. Swear I'm not a liar, you should dance with me. You should get to know me, kick it with the homies. Let go of your worries, you should dance with me.
No i buty oczywiście to są botki, są one ocieplane i mają takie złote, miedziane elementy, które są naprawdę bardzo śliczne. Kolejna stylizacja składa się z materiałowej marynarki. Materiałowej, ponieważ jest mniej zobowiązująca, a jest naprawdę równie elegancka i stylowa. Do tego mamy taką kremową bluzkę, ona nie do końca jest biała, z guzikami. Z guzikami, bo jest bardziej elegancka. No i żeby już to był bardziej wystrój casualowy, to dodajemy spodnie. Ja tutaj dodaję ciemne spodnie, bo najlepiej pasują do naszej szarej, popielatej marynarki. Jeśli chodzi o buty oczywiście, no to idziemy w klasyczne botki. E, botki bardziej sztyblety. Mają one czubek lakierowany, tutaj również tył jest lakierowany, mamy super dżety, e, które naprawdę nadają temu butowi takiego charakteru. I mamy czerwony element. Super sprawa, bo naprawdę dodaje te, tego smaczku w naszym outficie.
I don't usually go out this late at night,
Ostatnia stylizacja najbardziej przemawia do mojego osobistego stylu, z tego względu, że jest elegancka, ale bardzo taka, taka cozy, byśmy powiedziały, że jest taka naprawdę taka domowa, taka delikatna, wygodna. E, I zaczniemy od dołu tym razem. Mamy tutaj buty, które są takie, no już takie mosiężne, z klamrami, takie naprawdę bardzo fajne. Tutaj ciężko zobaczyć, ale mają takie e, eleganckie dżety, więc faktycznie ten but jest niby klasyczny, ale ma klamry, ma dżety, czyli się bardzo odróżnia. Mi się bardzo podobają te buty. E, idziemy wyżej, więc mamy spodnie, mamy te same spodnie jak w drugim outficie, czyli takie szare popielate. Są one świetnie dopasowane do, no tutaj mojej sylwetki, jako że ja je <laughs> noszę. E, potem mamy bordowy golf. Wydaje mi się, że jesień dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście to jest sezon na golfy, są one naprawdę świetnie, jeśli dobierzemy je do naszej sylwetki. Są one świetnie dopasowane, bardzo eleganckie, ten golf po prostu jest cudowny. Muszę przyznać, że faktycznie potrafi być to troszeczkę za chłodny outfit, z tego względu e, dołożyłam do niego jeszcze taki fajny kardygan z New Looka. Jest on bardzo taki fluffy i w ogóle jest taki mięciutki, no cudeńko. Naprawdę podczas uczelni jest super sprawa, bo możemy się nim owinąć, no człowiek troszeczkę grubiej w nim wygląda, ale, ale jest cieplutko, przyjemnie i bardzo miło. Więc to jest nasz e, trzeci outfit, jest naprawdę bardzo sympatyczny. Jeszcze przy golfie, jeśli mamy jakąś biżuterię, czy nawet kolczyki zwisające, to to świetnie wygląda. Mam nadzieję, że spodobały Wam się stylizacje z dzisiejszego filmiku. Jeśli tak, to koniecznie piszcie w komentarzach, która dokładnie. No i jak już będziecie po swoim pierwszym dniu, no to piszcie, jak było i czy Wam się podobało.